Nigdy nie jest za późno na bycie szczęśliwym, a do szczęścia prowadzą różne drogi. Te najtrudniejsze zazwyczaj są najwłaściwsze, mimo że wydają nam się nieskończenie długie.
Dwudziesty drugi Dzień Papieski to taki czas, w którym chcemy nam wszystkim przypomnieć.
Nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Dlatego dzisiaj oprócz świętego Jana Pawła drugiego towarzyszą nam szczególni przewodnicy, święci, którzy byli tu przed nami i swoim życiem ciągle uczą nas o prawdzie, miłości i wolności.
Przepis na szczęście, który święty Jan Paweł drugi zmieścił w trzech słowach: miłość, wolność i prawda.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
Nazywam się Staś Kostka i od zawsze byłem inny, taki bardzo wrażliwy. To nic złego, lecz wszyscy moi koledzy wiedzieli, że nie można było przy mnie przeklinać ani opowiadać strasznych historii, historii, bo wtedy zdarzało mi się nawet stracić przytomność. Kochałem Eucharystię i długie rozmowy z Matką Bożą i Panem Jezusem. Gdy miałem czternaście lat, rodzice wysłali mnie ze starszym bratem i nauczycielem do słynnej jezuickiej szkoły w Wiedniu. Jednak ciężko pracowałem i systematycznie odrabiałem zadania. Po trzech latach stałem się najlepszym uczniem. Ciężko, ciężko zachorowałem i gdy właściciel domu nie pozwolił mi, aby ksiądz przyszedł z Panem Jezusem, ciężko i wytrwale modliłem się, aż sama święta Barbara przyniosła mi Komunię Świętą.
Innym razem ukazała mu się Matka Boża, która podała mu małego Pana Jezusa i obiecała, że wkrótce wyzdrowieje. I rzeczywiście tak się stało. Postanowił wstąpić do zakonu. Niestety, jego tata zaplanował dla niego zupełnie inną karierę i nie zgodził się. Mimo wszystko czuł, że musi iść za głosem powołania i musi odkryć prawdę o sobie, służąc Panu Jezusowi. Postanowił pieszo udać się do samego Rzymu i prosić generała o przyjęcie do zakonu. To była długa i trudna wyprawa, ale udało mu się. Niestety, po pewnym czasie znowu zachorował. Tym razem wiedział, że umrze. Napisał więc list do Matki Bożej z prośbą, z prośbą, żeby odszedł święto jej w niebo wzię- w niebo wzięcie. Tak się właśnie stało. Od tej pory, już jako święty, czuwa nad nami prosto z nieba.
Święty Jan Paweł drugi twierdził, że każdy z nas ma w sobie prawdę. Wszyscy za nią tęsknimy i chcemy ją w pełni poznać. Dlatego rozwijamy nasze pasje i zainteresowania. Uczymy się przedmiotów, które lubimy. Prawda to nie tylko unikanie kłamstwa, to także poznawanie samego siebie i życie ze sobą w zgodzie.
Historia Stasia Kostki uczy nas, że poszukiwanie prawdy o samym sobie wymaga wysiłku. To trudna i długa droga, ale tylko ona prowadzi nas do szczęścia.
Wiersz Pieśń o Bogu ukrytym Karola Wojtyły. Co to znaczy, że tyle dostrzegam, gdy nic nie widzę? Kiedy już poza horyzont ostatni osunął się ptak. Kiedy fala w szkle go ukryła, opadłem jeszcze niżej, zanurzając się razem z ptakiem w nurcie chłodnego szkła.
Pewnie wielu z Was myśli, że święci to tacy ludzie, którzy żyli bardzo dawno temu. Nie korzystali z komputerów, nie chodzili do kina i na mecze piłki nożnej. I w ogóle byli bardzo poważni. Nic bardziej mylnego. Po pierwsze, żeby zostać świętym, trzeba tego chcieć. Po drugie, trzeba zakochać się w Panu Boga i rozmawiać z Nim. Różaniec, Eucharystia, czytanie Pisma Świętego. Spotykać się z Bogiem można na wiele sposobów. Wszyscy wiemy, że modlić się to pożyczać od aniołów skrzydeł. Dlatego zawsze pamiętajcie o swoim aniele stróżu. On czuwa nad każdym waszym krokiem i kibicuje wam w spełnianiu marzeń i drodze do świętości. A tak naprawdę najważniejszą rzeczą, którą trzeba zrobić, żeby zostać świętym, to kochać.
Jan Paweł drugi twierdził, że wszystkie przykazania sprowadzają się do jednego słowa kochaj. Nie możemy o miłości tylko pięknie mówić, mamy przede wszystkim kochać. Zamiast słów czyny, a zamiast obietnic działanie. Tylko po co jeszcze ze sobą gadamy? Bierzmy się do roboty.
W niebie nie potrzebują gaduły, a świętego, który w każdym, a zwłaszcza w tym najbiedniejszym, potrafi zobaczyć Boga, potrafi zobaczyć miłość.
Żył całkiem niedawno, zmarł na białaczkę w dwa tysiące szóstym roku. Przez całe swoje życie piętnastoletnie uwielbiał Pana Boga. Programował strony internetowe, pomagał kolegom, koleżankom w obsłudze programów informatycznych, ale nade wszystkie kochał Eucharystię. Te nieustanne spotkanie z Panem Jezusem prowadziło go, go do tych, którzy potrzebowali uwagi i miłości.
Historia Carlego uczy nas, że człowiek nigdy nie jest sam. Nawet jeśli wydaje nam się, że wszystko się wali. Carlo często powtarzał, że gdy czujemy się przygnębieni, powinniśmy patrzeć w niebo. Wystarczy tylko delikatny ruch głową. To niebo wskazuje nam drogę i prowadzi do miłości.
Mam na imię Tarsycjusz i w przeciwieństwie do Karla żyłem bardzo dawno temu, bo w trzecim wieku, za, czasu, za czasów Cesar, Cezara Decjusza, człowieka okrutnego, który prześladował chrześcijan. By móc uczestniczyć we mszy świętej, chrześcijanie spotykali się w katakumbach, jaskiniach wykopanych pod ziemią. Pewnego dnia zaoferowałem zanieść komunię chrześcijanom, chrześcijanom, którzy byli niesprawiedliwie uwięzieni. Tak bardzo chciałem im pomóc, że byłem gotowy poświęcić życie za Chrystusa ukrytego w sakramencie.
Początkowo nie chciano mu dać świętej hostii. W końcu uznano, że taki mały chłopiec jak on nie będzie wzbudzał podejrzeń. Został więc zawiniątko zupełnie ukrytymi bestiami. Trochę się bał w drodze do więzienia, ale wiedział, że postępuje słusznie, a to dodawało mu otuchy. I właśnie wtedy zaczepili go chłopcy, zapraszając do zabawy.
Miał sekretną misję do wykonania. Nie mógł odłożyć hostii na bok, więc próbował się wymigać, ale chłopcy zauważyli, że coś przed nimi ukrywa. Ci chłopcy należeli do grupy, która prześladowała osoby wierzące w Pana Jezusa. Podejrzewali, że był chrześcijaninem. Chcieli zabrać mu hostię, ale nie pozwolili na to. Dlatego bardzo go pobili i zostawili rannego. Nie zdołali jednak odebrać Pana Jezusa ukrytego w sakramencie.
Jeden z rzymskich żołnierzy, nawrócony na chrześcijaństwo, zaopiekował się nim. Obmył mu rany i zaniósł do katakumb. Zaraz potem zmarł. Ta historia może się wydawać smutna, lecz on wcale smutny się nie czuł. No może trochę. Żal mu było chłopców, którzy uciekali się do przemocy i nie widzieli w tym nic złego, ale poza tym był szczęśliwy, że ściskał przy sercu największy skarb – Eucharystię.
Historia Tarsycjusza uczy nas, że wolność wymaga odwagi. Nigdy nie unikniemy zła, ono będzie zawsze. Najważniejsze to nie poddawać się mu. Być wolnym i kochać, to znaczy być dając z siebie.
Święty Jan Paweł drugi stwierdził, że każdy z nas jest stworzony do wolności. Każdy, kto kocha, jest już wolny. Papież wiedział także, że wolność potrafi być bardzo krucha i delikatna, a my ciągle musimy o nią walczyć.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Wiersz Pieśń o słońcu niewyczerpanym Karola Wojtyły. Proszę cię, byś mnie ukrywał w miejscu niedostępnym, w nurcie cichego podziwu lub w nocy posępnej.
Proszę cię, byś mnie osłaniał od tej strony, co zapada w mrok, a proszę cię, byś mnie odsłaniał ku tej stronie, co przykuwa wzrok.
Bo wiem o takim ukryciu, że w nim nic nie rozproszę z tych słońc, które płoną pod horyzontem spojrzeń pełen łąk.
A wtedy stanie się cud przemiany. Oto Ty staniesz się mną, ja eucharystyczny.
Wolności nieustannie trzeba bronić. Niekoniecznie bronią, lecz trzeba i tak. Kiedy patrzymy na to, co się dzieje na świecie, jesteśmy bardzo smutni i zaniepokojeni. Ciągle zastanawiamy się, co możemy zrobić, żeby było lepiej. Czy ktokolwiek nas wysłucha, skoro mamy tylko kilka lub kilkanaście lat?
Cały czas myślimy o naszych kolegach i koleżankach z Ukrainy, których tatusiowie walczą na wojnie. Dobrze wiemy, że zła nie można pokonać w pojedynkę. Jesteśmy wielką wspólnotą przyjaciół, którzy chcą i potrafią pomagać. Chcemy codziennie nieść wsparcie, bo wiemy, że dobro i prawda zawsze wygrają.
Pośród niesnasków Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron.
Ten przed mieczami tak nie uciecze, jako ten chłop. Ośmiało jak Bóg pójdzie na miecze, światu dobro. A trzebaż mocy, mocy, byśmy ten pański dźwignęli świat. Więc oto idzie, idzie papież słowiański, ludowy brat.
Prawda, miłość i wolność to trzy wartości, bez których nasze życie jest pozbawione koloru. Nie możemy być szczęśliwi, kiedy żyjemy w kłamstwie. Nie możemy być szczęśliwi, gdy nie, gdy nie kochamy i nie jesteśmy kochani. Nie możemy być szczęśliwi, jeśli żyjemy w niewoli.
Ale zdradzimy wam tajemnicę. Nie chodzi o to, żeby te wartości zdobyć i nic więcej nie robić. Chodzi o to, żeby nieustannie ich szukać, troszczyć się o prawdę, pielęgnować i trenować naszą miłość oraz walczyć o wolność. Tego uczył nas święty Stanisław Kostka, błogosławiony Karol Acutis, święty Tarsycjusz i w końcu święty Jan Paweł drugi.